Dzień dobry. A teraz czas na domowe spa dla stóp. Po ciężkim dniu, czasem może i nawet upale, Twoje stopy domagają się ochłodzenia, zadbania o nie. I tutaj przygotowałam dla Ciebie fantastyczny zestaw dla spa. Jak nie dla Ciebie, to może dla Twojej mamy. Pomyśl, kto ma zmęczone stópki. Podziękuję Ci właśnie za ten wspaniały zestaw. Co jest w zestawie? Już Ci mówię. Przede wszystkim, jeżeli Twoje stopy są bardzo, bardzo mocno zniszczone, potraktuj je sercem. Peeling w postaci kamienia dla Twoich pięt albo dla mocno zrogowaciałych e, części Twojej stopy sprawi, że delikatnie, okrężnymi ruchami złuszczysz sobie ten twardą, twardy, twardy naskórek. I od razu po, przy takiej kąpieli, mm, kąpieli Twoich stópek zobaczysz niesamowite efekty, co ten peeling, co ten kamień na Twoich stópkach zrobi. Kolejnym produktem to jest właśnie peeling, o którym już tutaj dzisiaj parę razy wspomniałam. Jest peeling, który niewielką ilość sobie wmasujesz w swoje stopy i od razu poczujesz maksymalne ukojenie i nawilżenie. Zaraz po usunięciu tegoż właśnie peelingu wysusz stopy i nałóż idealny, chłodzący krem na stopy. Miękkość, którą za chwilkę poczujesz na swoich stopach, będzie mówiła sama za siebie. Będziesz chciała wtedy siedzieć i po prostu odpoczywać, a Twoje stopy staną się mięciutkie, delikatne, lekkie. Właśnie ten powiew mięty będzie sprawiał, że Twoje stópki naprawdę będą mięciusieńkie, delikatne i chłod-, y, schłodzone. Jeżeli Twoje pazurki potrzebują poprawy, to jak najbardziej również różowy pilniczek z bardzo delikatną gradacją, gdzie możesz wypilnikować ładnie stópki. Na lato potrzebujemy mieć w sta-, sandałkach piękne stopy, żeby nas nosiły na dalekie podróże. Zapraszam Cię do kontaktu, jeśli chcesz poznać więcej linii pielęgnacyjnych, nie tylko do stóp, również do ciała, również do twarzy, również do dłoni i ust i kolorówkę. Zapraszam Cię do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie.